Czy tak powinno być w szachach, czy nie, czy nie powinno być takiego rozróżnienia?
O, okej.
To jest druga klasa podstawówki.
Okej. Znaczy moim zdaniem absolutnie nie. To jest krótka odpowiedź, e, zero-jedynkowa, absolutnie nie, bo e, ja zadam może bym pytanie inne w drugą stronę.
Mhm.
Mhm. Czemu ma to służyć?
No właśnie, no.
W sensie, jaki jest argument za tym stojący?
Znaczy nie ma lig mieszanych światowych.
No właśnie, że, że, no bo później jakby mężczyźni grają z mężczyznami, kobiety grają z kobietami, tak jak w biegach, ale jak jest...
Są grupy, grup, nie, nie, w, sza, w szachach są grupy open i w grupie open grają i kobiety, i mężczyźni.
Mhm.
Oczywiście są mistrzostwa Polski kobiet i mężczyzn osobno, ale w grupie mężczyzn zawsze kobiety mogą grać.
Oczywiście, że mogą grać.
Gra w grupie open. Natomiast moim zdaniem wprowadzanie pod tytułem sztuczny podział na dziewczynki i chłopcy w, w, już w szkole podstawowej klasie drugiej mhm. raczej prowadzi do tego, że my budujemy moim zdaniem nieodpowiednie wzorce.
Mhm.
Ale pan dobrze wie, że dziewczyny grają inaczej początki i końcówki, a mają dużo mniej, przepraszam, że tak powiem wprost, koncepcji na część środkową partii szachowej niż chłopcy. Taka jest prawda niestety i o tym każdy szachowiec, począwszy od, powiedzmy sobie, Capablanki dobrze wiedzą. No.
Aha. To znaczy ja powiem tak, e, może w ten sposób, bo e, zdarzają się właśnie mm, tak, tego typu opinie i, i to jest naj, najbardziej, ja to też szanuję, natomiast z mojej perspektywy to nie jest tak, że kobiety i mężczyźni grają inaczej w szachy. Oczywiście są pewne wyróżniki w pewnych, w pewnych fazach partii szachów, może tam jakieś są nieznaczące różnice, ale to są na, na poziomie raczej błędu statystycznego niż realnych, realnych wniosków, które moglibyśmy później ekstrapolować na to, że grałem inaczej w tej fazie, inaczej w tej. Raczej bym powiedział, że w związku z tym, że od samego początku, już chociażby w tej drugiej klasie, my dzielimy na chłopcy i dziewczynki, no my raczej uczymy, oduczamy, albo inaczej zniechęcamy dziewczynki do tego, żeby grały w szachy. I moim zdaniem raczej clue jest na dzień dobry w wieku ośmiu lat e, o, zniechęcania dziewczynek, niż pod tytułem, że dziewczynki grają lepiej czy, tam, czy słabiej od chłopców w debiutach czy w końcówkach.
Ja tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że grałem inaczej w innych częściach partii szachowej.
Jasne, to znaczy nie mamy na to wprost wyników żadnych badań, to jest istotne. Raczej e, bym się skłaniał ku temu, że to, co wiemy na pewno, to że mniej dziewczynek gra w szachy, w sensie mniej też później kobiet. I to być może wynika z tego, że mają po prostu inne zainteresowania, co innego je interesuje. Być może wynika z tego, że no niestety to jest akurat fakt, no to mamy badania, około dwunastego roku życia, do dwunastego roku życia, nie wiem czy Państwo wiecie, ale dziewczynki i chłopcy osiągają bardzo podobne wyniki z matematyki i w większości badań lepsze osiągają e, dziewczynki, ale około dwunastego roku życia, życia dzieje się tak, coś takiego bardzo ciekawego. Wiecie co? Wmawia się dziewczynkom, że się nie nadają do matematyki, że one się nadają do czegoś innego i działa tak zwana, e, e, tak zwany mechanizm psychologiczny, który jest związany z przepowiednią, taką samospełniającą się przepowiednią, czyli e, Takie wtłaczanie, mówiąc językiem kolokwialnym, przekonania, że dziewczynki są słabsze z matematyki, sprawia, że one w to wierzą, a co za tym idzie, pracują nad tym, żeby utwierdzić się w tym przekonaniu. To jest znany bardzo taki e, psychologiczny mechanizm. A badania pokazują, że jest zupełnie inaczej. Że dziewczynki najczęściej są troszeczkę, ale mają lepsze rezultaty. I na to mamy badania. I teraz od dwunastego roku życia samo spełniająca się przepowiednia. I bardzo podobnie, to jest moja hipoteza, nie mam na to żadnych badań, ale moja hipoteza jest tak, że tak samo jest w szachach. Bo do dwunastego roku życia, mniej więcej, może dziesiątego, jest podobna liczba dziewczynek i chłopców grających w szachy. Od dwunastego roku życia i, i dalej zaczyna się robić tak, że chłopców tak wzrasta, a dziewczynek tak spada. To jest moja hipoteza, nie mam na to badań, ale w związku z tym, że szachy są bardzo pokrewne do matematyki i że wtłacza się takie przekonanie dziewczynkom z, z, z matematyką, to prawdopodobnie skoro ona się nie nadaje do matematyki, to też się nie nadaje do szachów. To już jest bardzo blisko i pewnie nieraz takie rzeczy słyszeliście. A uwaga, to wcale nie jest powiedziane, że ten, kto gra w szachy, musi być wybitny z matematyki. Wcale nie. Wcale nie musi być wybitny z matematyki. Wcale tak nie musi być. Może mieć zupełnie w innych obszarach. Inteligencja, e, inteligencja wielorakie Gardnera mówią, że on nie musi być wcale wybitny w tej części matematycznej. Nie musi być. Może być tam good enough, ale wcale nie musi być wybitny. Może coś innego tam pracować. Dobra. Ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie wasze e,